Trzylatek w pieluszce sam na stacji benzynowej w Mysłowicach. W ofercie miasta mogą pojawić się mieszkania na sprzedaż. Wystartował remont ulicy Kryształowej. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest ITVM, a dokładnie program Minął tydzień w naszej lokalnej telewizji. Zapraszam na szczegóły informacji. Do niebezpiecznego zdarzenia doszło w piątkowy poranek w Mysłowicach. Na stacji benzynowej Orlen pojawił się trzylatek ubrany jedynie w pieluszkę. Dziecko było samo.
Około godziny 8:15 do Komendy Miejskiej Policji w Mysłowicach spłynęło zgłoszenie o tym, że pracownicy stacji paliw w jednej z mysłowickich stacji paliw zauważyli chłopca, który w samej pieluszce przyszedł na tą stację paliw. Nie było nigdzie w okolicy jego rodziców. Zaalarmowali więc policję, na miejsce udali się policjanci, którzy zaopiekowali się chłopcem, potwierdzili ten fakt, że nigdzie wkoło nie ma jego rodziców. No i wezwali na miejsce zespół ratownictwa medycznego celem przebadania dziecka. W międzyczasie trwały intensywne poszukiwania przede wszystkim rodziców tego dziecka, mające na celu ustalenie okoliczności tego zdarzenia, no i tożsamości tego dziecka. Około godziny 11 policjanci dotarli do ojca tego dziecka, który, jak oświadczył, w chwili, kiedy spał, najprawdopodobniej jego syn wyszedł z mieszkania, no i opuścił to mieszkanie. Po przebadaniu ojciec, który jedyny był wtedy w mieszkaniu, był trzeźwy. O całym zdarzeniu oczywiście poinformowaliśmy sąd rodzinny, decyzją którego chłopiec zostanie umieszczony w rodzinie zastępczej.
W ofercie miasta mogą pojawić się mieszkania na sprzedaż. Zdecydowana większość z nich nadaje się do generalnego remontu.
Jeśli zgodzą się radni, to pod młotek pójdzie kilkanaście mieszkań znajdujących się w zasobach lokalowych Mysłowic.
Lepiej jest sprzedać je i wykorzystać te środki na wkład własny do realizacji inwestycji w budynki, które w naszym zasobie są i są własnością gminy.
A mowa tu choćby o budynku przy ulicy Bytomskiej 27A, z którego po remoncie miasto uzyskałoby kilkanaście pełnowartościowych mieszkań. Lokale, których Miejski Zarząd Gospodarki Komunalnej chce się pozbyć, należą do wspólnot mieszkaniowych i znajdują się w różnych lokalizacjach, w tym m.in. przy ulicy Armii Krajowej czy Dąbrowskiego. Zdecydowana większość z nich nadaje się do generalnego remontu. Podobnie jak kamienice, które w przyszłości z pozyskanych w ten sposób pieniędzy miasto chciałoby zrewitalizować.
Oprócz tego, że są remontowane elewacje, to kolejno remontowane są również klatki schodowe i co warto podkreślić, kamienice są uciepłownione.
Jeśli radni podejmą decyzję o sprzedaży proponowanych przez MZGK mieszkań, to te będą dostępne w tzw. przetargach ustnych nieograniczonych po uprzedniej wpłacie przez zainteresowanych wadium. Do sprawy wrócimy.
Wystartował remont ulicy Kryształowej. Całkowity koszt inwestycji to 7 350 000 złotych. Rozpoczęła się już przebudowa ulicy Kryształowej oraz księdza Jana Dzierżonia.
Były tu straszne dziury, także bardzo fajnie, że się coś takiego odbywa.
Projekt obejmuje odcinek ulicy Kryształowej od ulicy Wiosny Ludów do ulicy Księdza Dzierżonia oraz fragment ulicy Księdza Dzierżonia od ulicy Kryształowej do ulicy Piastów Śląskich o łącznej długości 305 metrów bieżących. Modernizacja realizowana przez firmę Hucz z Boronowa ma zakończyć się do 26 grudnia bieżącego roku.
Na ulicy Kryształowej i Dzierżonia trwają już prace związane z przebudową drogową. Będzie to przebudowa drogi, zmiana z ciągu pieszego na pieszo-rowerowy, oprócz tego nowe odwodnienie drogi, no i oczywiście nowe oświetlenie.
Dodatkowo zainstalowane zostaną urządzenia bezpieczeństwa ruchu oraz powstaną nowe miejsca postojowe. Inwestycja jest prowadzona w formule zaprojektuj i wybuduj.
Remont był konieczny, tak, tej drogi. Są mieszkańcy, którzy tu jeżdżą codziennie i na pewno wszyscy będą zadowoleni.
Całkowity koszt inwestycji wynosi 7 350 000 złotych, z czego 4 750 000 złotych pochodzi z dofinansowania w ramach programu Rządowy Fundusz Polski Ład. W Mysłowicach uczczono pamięć kolejnego powstańca śląskiego. Wtorkowa uroczystość była setną tego typu organizowaną przez Instytut Pamięci Narodowej.
Piotr Korus, dawny mieszkaniec Brzezinki w Mysłowicach, był jednym z tych Ślązaków, którzy w trakcie powstań chwycili za broń i z narażeniem życia walczyli o przyłączenie Śląska do Polski.
Mieliśmy szczęście, że wychowaliśmy się w jego jakby towarzystwie, prawda, pod jednym dachem. Bo to, czym jesteśmy dzisiaj, to mogę powiedzieć w 100%, że właśnie zawdzięczamy naszemu dziadku.
Dziś na grobie uczestnika wszystkich powstań śląskich pojawiły się dwie tabliczki. Pierwsza z symbolem Tobie Polsko oraz druga uznająca go za weterana walk o niepodległość Polski.
Dziadek w ogóle cały czas żył w ogóle sprawą Polski, polskości. Dla niego trzy aspekty w życiu były podstawowe, które nigdy nie uległy jakiejkolwiek zmianie. To był Bóg, rodzina i Polska. Dla nich poświęcił całe życie.
Piotr Korus za to, że brał udział w powstaniach śląskich w trakcie II wojny światowej, znalazł się na celowniku Niemców. Skonfiskowano mu majątek, a jego samego wysłano na kilka miesięcy do tymczasowego więzienia policyjnego w Mysłowicach, czyli owianego złą sławą, tak zwanego Rosengarten. Korus jednak przeżył, wrócił do domu i dożył sędziwego wieku. Dzisiejsza uroczystość była setną tego typu organizowaną przez Instytut Pamięci Narodowej na terenie naszego województwa i nie tylko, w których bierze udział również młodzież szkolna.
Widzimy też później odbicie tej akcji, tych uroczystości, ponieważ wpływają do nas nowe wnioski. I możemy podejrzewać, że część z nich to są właśnie krewni i starsze pokolenie tych dzieci, które przynoszą informacje. A to jest bardzo ważne, żeby te dzieciaki wiedziały, że na tych naszych cmentarzach są groby powstańców śląskich.
I że warto czasami pochylić się nad burzliwą historią naszego regionu.
W czwartek w Parku Zamkowym w ramach obchodów Narodowego Dnia Pamięci Powstań Śląskich odbyły się pokazy władania szablą i lancą z konia. Nie zabrakło także różnych innych atrakcji. Oto szczegóły.
Jeśli ktoś spacerował dziś w Parku Zamkowym lub jechał samochodem pod Mostem Niepodległości, to mógł spotkać ułanów, którzy w Mysłowicach pojawili się w ramach Narodowego Dnia Powstań Śląskich. Oczywiście ci żołnierze to tak naprawdę członkowie stowarzyszenia, którzy od lat pielęgnują pamięć trzeciego Pułku Ułanów Śląskich.
Przygotowanie rzędu, munduru trwa pewnie jakiś czas. No, przygotowanie konia jest dłuższe, bo żeby koń był posłuszny, żeby chodził, żeby znał komendy, no to jest kilka lat pracy ze zwierzęciem.
Pracy wymaga również na pewno precyzyjna rekonstrukcja broni czy wozów używanych przez żołnierzy w tamtych czasach.
To był wóz bojowy, na który zamontowany był CKM WZU-30. Taczanka jest WZU-36. Była ona zrobiona na podstawie oryginalnych projektów z 1936 roku i robiły to nie kto inny jak zakłady wojskowe Bumar-Łabędy.
Ułani towarzyszyli władzom miasta, radnym i uczniom ze szkół w trakcie składania kwiatów pod pomnikiem kardynała Augusta Hlonda.
Kształtowanie postaw patriotycznych, kształtowanie wśród młodych ludzi kultu patriotyzmu moim zdaniem jest bardzo ważne, ponieważ powinniśmy pamiętać o naszej historii, o tradycji.
I o bohaterach, którzy za wolną Polskę przelewali krew na wielu frontach. Narodowy Dzień Powstań Śląskich jest świętem państwowym obchodzonym od 2022 roku. Ułani w mieście pojawili się na zaproszenie Mysłowickiego Towarzystwa Historycznego imienia Jakoba Lustiga.
To jest program Minął tydzień, a co jeszcze w dalszej części programu? 40 lat, przedszkola numer 16. O małym Auschwitz oczami kata. Policyjna eskorta pod ołtarz. Z początkiem lata pierwsza fala upałów zawitała do Polski, naturalnie więc pojawia się pytanie, gdzie by się tutaj schłodzić. Sprawdźmy, jak to wygląda w naszym mieście.
Rozpoczynamy sezon na plażowanie. W najbliższy weekend na kąpiele otwiera się Hubertus. Słupna w tym sezonie szykuje się na duże zmiany. Z początkiem lata pierwsza fala upałów zawitała do Polski. Naturalnie więc pojawia się pytanie, gdzie by tu się schłodzić. Hubertus Beach Bar już działa i zaprasza, ale kąpielisko startuje 22 czerwca, a wieczorem tego dnia zaprasza na Hubertusową Noc Kupały. Wieczorne imprezy będą się tu odbywały w zasadzie co weekend. Na samym kąpielisku trwają ostatnie przygotowania do sezonu.
Świeży piasek na plaży, zresztą co roku dowozimy i dlatego ta plaża później jest taka fajna. Nie ma żadnych glonów, żadnego mułu. Toalety wymieniane co tydzień, przebieralnie świeżo zbudowane teraz, dosłownie parę tygodni temu. Mamy bar tutaj po mojej lewej stronie. W weekendy, kiedy jest więcej ludzi, otwieramy dodatkowo drugi, leżaczki, stoliki, lody u nas w barze do jedzenia, pizza, zapiekanki, hot dogi.
Czasem grill i frytki, no a przy okazji coś zimnego też można u nas wypić.
Wstęp dla dorosłych, tak jak rok temu, to 10 zł, do 18 roku życia bezpłatny. Kąpielisko będzie strzeżone przez ratowników WOPR-u od godziny 10 do 18. Kąpielisko Słupna szykuje się natomiast na duże zmiany.
Jesteśmy przed inwestycją, która jest związana z rewitalizacją parku. Dlatego podjęliśmy decyzję, żeby zamknąć tą część, na której można było się kąpać, ponieważ tam będą trwały prace między innymi projektowe, ale baseniki dla dzieci, żeby się schłodzić, oczywiście będą otwarte. Cały obiekt również będzie otwarty dla mieszkańców. Plac zabaw, park linowy, także zapraszamy do Parku Słupna, cały czas jesteśmy otwarci.
Na terenie Słupnej przez całe lato odbywać się będą m.in. takie wydarzenia jak Mistrzostwa Mysłowic w siatkówce plażowej, rajd rowerowy czy kino letnie. Informacji o dodatkowych atrakcjach i wydarzeniach na obu kąpieliskach szukajcie na facebookowych profilach Park Słupna i Hubertus Beach Bar oraz jak zwykle na itvm.pl.
40 lat działalności świętowało w środę przedszkole nr 16 z Mysłowic. W ramach uroczystych obchodów dla najmłodszych i starszych uczestników zabawy zagrał m.in. zespół Mysłowic. Podobno życie zaczyna się po czterdziestce. Swoją czterdziestkę przedszkole nr 16 świętowało z prawdziwym przytupem, m.in. koncertem zespołu Mysłowic. O to, jak się bawiono, zapytaliśmy najlepszych ekspertów od zabawy.
Jest dużo zabaw, były fajne przedstawienia i fajne są piosenki.
Bardzo mi się podoba, mam tu dużo przyjaciół. Fajnie jest w przedszkolu numer 16, bardzo je lubię.
Mi się bardzo podoba, co tutaj są takie tatuaże. Jeszcze są torty, takie są dla dzieci, takie są zabawy.
Wśród występów przedszkolaków na scenie zaprezentowali się też dorośli artyści, tacy jak Michalina Starosta, Janusz Gorlej, Szkoła Tańca Stage Art, a nawet zespół Mysłowic w odrobinę okrojonym składzie. Choć zespół ma za sobą tysiące koncertów, to był to jeden z tych nietypowych.
Wystąpiliśmy z okazji 40-lecia przedszkola numer 16, dlatego że moja córka tutaj uczęszcza i zostałem poproszony przez panią dyrektor, właściwie zapytany, czy moglibyśmy coś dla tego przedszkola zrobić, czyli czy moglibyśmy zagrać koncert.
Troszkę inaczej możemy się na tej scenie zaprezentować. Dla nas to nie ma znaczenia, wiesz, publiczność jest publicznością. Dla wszystkich gramy tak samo. Chcieliśmy to zrobić jak najlepiej, jak najfajniej. Co prawda graliśmy dzisiaj w trio, ale też podobno fajnie by wyszło, także jest sytuacja przyszłościowa.
Warto grać takie koncerty, bo warto pokazywać młodzieży, że Rock and roll nie umarł i mogą z nami mieć styczność, kontakt, zrobić sobie zdjęcie, posłuchać innej muzyki niż zapewne słuchają może w domu, nie wiadomo. Także warto i było przecudownie, bardzo dziękujemy za zaproszenie i jeszcze raz życzymy kolejnych 40 lat w zdrowiu, w spokoju.
Podczas uroczystości nie zabrakło także refleksji ze strony dyrekcji.
Najważniejsze w prowadzeniu przedszkola jest robić to, co się kocha. Jeżeli człowiek robi to, co się kocha, to robi to bardzo dobrze. I przede wszystkim kochać dzieci i robić wszystko dla nich.
Niemiecki nazistowski obóz dla dzieci polskich przy ulicy Przemysłowej w Łodzi działał w latach 1942-1945. To jedno z najbardziej wstydliwych miejsc na mapie niemieckich zbrodni z okresu II wojny światowej. W miniony wtorek na deskach MOK wystawiono spektakl łódzkiej Fundacji Granice w ramach programu Niepodległa. Ostatni sen Eugenii, bo o tym spektaklu jest mowa, czyli historia tego, co działo się w obozie, ale oczami kata. Nazywany był Małym Auschwitz ze względu na dużą śmiertelność. To w nim nadzorczynią była Genowefa Pohl, po wojnie wzorowa pracownica żłobka, w czasie wojny bezwzględna i brutalna oprawczyni dzieci umieszczonych w obozie. Genowefa Pohl jest też antybohaterką wstrząsającego spektaklu Ostatni sen Eugenii, który 18 czerwca wystawiono na deskach MOK.
Bardzo, można powiedzieć, uderzył mnie spektakl. Taki był z perspektywy widza trochę szokujący, takie dało się poczuć to, uderzyło to we mnie ten tragizm, który się odbywał w obozie i który był widoczny, pokazany bardzo dokładnie.
Niemiecki nazistowski obóz dla dzieci polskich przy ulicy Przemysłowej w Łodzi działał w latach 1942-1945. To jedno z najbardziej wstydliwych miejsc na mapie niemieckich zbrodni z okresu II wojny światowej. W miniony wtorek na deskach MOK wystawiono spektakl łódzkiej Fundacji Granice w ramach programu Niepodległa. Ostatni sen Eugenii, czyli historię tego obozu widzianą oczami kata.
Eugenia Pol została wybrana jako taki przykład trochę tragicznego jej bohaterki, która bierze udział w tym systemie opresji i można powiedzieć, że jest katem polskich dzieci. Miała 19 lat, więc była młodym człowiekiem. Nie możemy od niego wymagać żadnych dużych postaw, takiego sztywnego kręgosłupa moralnego czy takich bardzo heroicznych czynów, bo dopiero się kształtuje, więc ona w równej mierze moim zdaniem była ofiarą tego systemu i wojny.
Według relacji świadków była jednak przede wszystkim bezwzględną oprawczynią dla tych, którymi przynajmniej w teorii powinna się opiekować. Po wojnie wbrew faktom zaprzeczała dokonanym zbrodniom. Została skazana na 25 lat więzienia, zmarła w 2003 roku w Łodzi.
Chyba najważniejsza rola, którą przyszło mi zagrać do tej pory w teatrze. Zachowały się materiały wideo, wywiady dziennikarzy z Eugenią Pol, kiedy to była już osadzona w więzieniu. I jest krótkie właśnie nagranie filmowe, w którym to cały czas, będąc w więzieniu, wypiera się swoich win i cały czas mówi, że ona tego nie zrobiła, ona by mogła otworzyć serce I wszystkim powiedzieć, że ona tego nie zrobiła. Nie zrobiła, nie zrobiła, nie zrobiła, nie zrobiła, nie zrobiła, nie zrobiła.
Dla mysłowiczan to miejsce szczególnie bolesne, bo ponad 1000 dzieci umieszczonych w nim pochodziło właśnie z Mysłowic i okolic.
Jego celem było odebranie i odizolowanie młodzieży polskiej. Do obozu przy ulicy Przemysłowej przewożono i przywożono dzieci z terenów całej okupowanej Polski. Największą taką grupą regionalną były dzieci z Mysłowic i okolic, to było około 38% więźniów obozu. Przez obóz przy ulicy Przemysłowej przeszło do 3000 dzieci w ciągu 2 lat jego funkcjonowania, zmarło około 200. Tutaj wychodzi nam taka bardzo tragiczna średnia, około 2 śmierci na tydzień.
Pamięć o tym miejscu kultywuje dziś m.in. Muzeum Dzieci Polskich Ofiar Totalitaryzmu w Łodzi. Od czasu zamknięcia obozu mija blisko 80 lat. Odchodzą ostatni naoczni świadkowie. Tym bardziej ich historie muszą być przekazywane kolejnym pokoleniom. Weselny sezon w pełni. Na ulicach można spotkać przystrojone weselne klasyki motoryzacji, a nawet weselne Ikarusy. Niecodzienną oprawę w swoim wyjątkowym dniu przeżył także jeden z mysłowickich policjantów. Sierżant sztabowy Jakub Jasiński powiedział swojej wybrance sakramentalne tak. 7 czerwca w drodze do ołtarza towarzyszyli im policjanci z motocyklowej asysty honorowej Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach oraz Kompanii Honorowej OPP w Katowicach. Po złożeniu przysięgi małżeńskiej nowożeńcy zostali eskortowani przez swoich kolegów na policyjnych motocyklach do sali weselnej, gdzie mogli w otoczeniu bliskich celebrować ten wyjątkowy dzień. Młodej parze życzymy wszystkiego dobrego na nowej drodze życia. I tą informacją kończymy to wydanie programu Minął Tydzień. Spotykamy się oczywiście już za 7 dni. Do zobaczenia.